Drogi widzu, zostaw suba tu. Ja cię proszę, bo oglądasz to cóż, więc się nie bój i patrz na ten czerwony guzik i kliknij teraz go. No dawaj, no co ci szkodzi, stary, no zostaw suba, kurde, będzie fajnie, no. Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w takim nietypowym materiale. Dlaczegoż? A dlategoż, ponieważ, jak już możecie zobaczyć po tytule, który zwiastuje nowy, niesamowity challenge, który zamierzam wykonać. Coś tam czasami sobie umiem pobrzdąkać. Tak lekko umiem, tak sobie troszeczkę to powiedzmy zrobiłem dla fanu, troszeczkę, żeby się, prawda, pokazać. Bo czemu by nie? I słuchajcie, robimy akcyjkę Zaśpiewaj Nie te wszystkie challenge, nie zaśpiewaj, spróbuj nie zaśpiewać, na pewno ci się nie uda, 99% impossible.
Challenge.
Nie. Na czym to będzie polegało? Zarówno jak i na Facebooku, jak i na Instagramie macie posty. Gdzieś tu wam się powinny wyświetlać, więc powinniście je śmiało widzieć. Krzesło, proszę mi nie skrzypać. Skrzypieć, nie skrzypać, nie wiem, nieważne jak to się pisze. Możecie mi napisać, jak się pisze, nie skrzypać czy nie skrzypieć, bo troszkę mam z tym problem. No, słownik trudny jest, no, pomóżcie youtuberom się rozwijać. Tak czy siak, na Facebooku, jak i na Instagramie macie posty, te ostatnie posty, gdzie opisałem powiedzmy pokrótce, że macie pisać powiedzmy piosenki, tytuły piosenek, który mógłbym ewentualnie wybrać właśnie do takiego challenge'u. Cały odcinek, jak już go zrobię, to już będzie moja słodka mała niespodzianka. Mam nadzieję, że zrobię go tak, żebyście naprawdę odczuli satysfakcję z jego oglądania, słuchania i tym podobnych. Jeżeli ogólnie sam pomysł w ogóle Ci się podoba, zostaw łapeczkę w górę, oczywiście. Kacze wszystkie powiedzmy dam wam w opisie. Do Facebooka na pewno będziecie mieli link do posta. Co do Instagrama, no to musicie ewentualnie wbić sobie na telefon normalnie ljaypl, proszę bardzo, nick na Instagramie znajdziecie bez żadnego problemu. I jak już wejdziecie na tego Facebooka i Instagrama, to za jakieś, ja wiem, 2-3 dni od tego tak naprawdę filmu ja sobie pozbieram te wszystkie tytuły. Normalnie siadam do nagrywania i próbuję zaśpiewać te piosenki. Powiedzmy tak po części, nie będę śpiewał całych piosenek, ale jakiś tam refren, jakiś coś. Ile mi z tego wyjdzie, bo większość piosenek powiedzmy jest, no są różne piosenki, są polskie piosenki, są angielskie piosenki, są jakieś kuźwa, nie wiem, hiszpańskie, japońskie, nie mam pojęcia. Próbuję naprawdę zaśpiewać najróżniejsze piosenki, spróbuję najlepszych swoich możliwości tutaj użyć, żeby właśnie coś takiego zrobić i myślę, że to jest coś takiego fajnego, czego dawno nie było na moim kanale, czyli właśnie challenge. Pamiętacie ostre sosy? No fajnie było, śmiesznie było, no ale kurde ile można. Tutaj można zrobić coś o wiele fajniejszego, o wiele ciekawszego, myślę. Także przypominam, Facebook, Instagram, wszystkie linkacze w opisie i widzimy się za 2-3 dni w challenge'iku. A suba też możesz zostawić, bo chciałem się postarać i zaśpiewałem wam ogólnie, to tak na zachętę chociaż tego suba spróbuj zalogować się. Taki deal między nami, coś? Zawrzemy taki coś? Zostawisz teraz tego suba, a ja ci podziękuję za jakieś 3 sekundy. Dasz radę. Ja wiem, że dasz radę. W tym momencie. Masz czas. Raz, dwa, trzy. Dziękuję ci bardzo serdecznie. Teraz już mogę się śmiało z wami pożegnać. Taki króciutki dzisiaj filmik, zapowiedź mega naprawdę challenge'u i oczekujcie go już niebawem. Picuś dla was, trzymajcie się i do challenge'iku.